Ślązoki chcą godać po śląsku. Czy prezydenckie weto zatrzyma ambicje Ślązaków, aby mowa śląska została uznana za język narodowy? O tym porozmawiam z Wojciechem Glęskiem, prezesem Stowarzyszenia Osób Narodowości Śląskiej. Czy to już koniec starań?
Moim zdaniem dopiero początek. To była dziewiąta próba nowelizacji ustawy o mniejszościach etnicznych i narodowych. No ja myślałem, że nie ostatnią. A w środowiskach śląskich jest fest taki szwung, coby ten temat dopiąć, do, dociągnąć do końca.
Będą działania zmierzające do poprawy ustawy i zaproponowania jej w Sejmie, ale czy to wszystko?
To też bardzo w jasny, klarowny sposób pokazuje, jak z perspektywy Warszawy wielu rzeczy nie rozumie się w kontekście regionalizmu, w kontekście wielokulturowości, którą mamy w Polsce, która jest ogromną wartością dodaną. Całe szczęście na Śląsku w przeciągu ostatniej dekady zadziało się tyle dobrego w kwestii godki i kultury śląskiej, że ta cała, powiedzmy, machina śląska, można by tak powiedzieć, jest tak rozpędzona. W końcu i Warszawa dostrzeże, że Ślązakom de facto należy się ta, te dopisanie śląskiej godki do ustawy, ponieważ z jednej strony nie jest to tak, że ona gwarantuje przywileje aż takie, a raczej gwarantuje ochronę, która w tym momencie nam Ślązokom jest fest potrzebną. Widzę szczególnie we śląskich familiach ten przekaz językowy jak jest słaby, jest coraz mniejszy, ale z drugiej strony widząc, że coraz więcej śląskiego pojawia się w social mediach, w teatrze, w książkach, w różnych sferach życia codziennego. Śląski staje się bardzo często językiem biznesu w tym momencie.
O co regionalne trzeba dbać, bo godać po śląsku to nie gańba. Hanna Honisz, Kurier Opolski.